Oddychaj, połóż się wygodnie i powoli zacznij się relaksować. Oddychaj, to właśnie teraz łączysz się ze swoją kobiecością. To właśnie teraz wracasz do harmonii i wracasz do siebie. Poczuj, jak twoja głowa delikatnie opada na podłoże. Poczuj, jak robi się ciężka. Pozwól jej na to, powiedz. Możesz odpocząć. Oddychając, wracasz do siebie. Twoja głowa się relaksuje. Szyja się odpręża. Zrelaksuj swoje ramiona i poczuj, jak robią się ciężkie, bardzo, bardzo przyjemne. Oddychaj. Wyobraź sobie, że oddychasz pięknym, złotym światłem. Wdychaj to światło powoli do swojej klatki piersiowej, a każdy wdech rozluźnia cię coraz bardziej, relaksuje i przypomina, kim jesteś. Jesteś całkowicie bezpieczna. Właśnie teraz jesteś w domu. Czas się zatrzymał i liczysz się tylko ty. Masz prawo o siebie zadbać. Masz prawo się zrelaksować.
Wszystko działa na Twoją korzyść. Jesteś całkowicie bezpieczna. Oddychaj. Oddychaj do swojego brzucha. To właśnie tam kryją się wszystkie emocje. Kumulują się ignorowane, zapomniane. Połóż swoje dłonie na brzuchu i powiedz w myślach: jestem, widzę Cię, masz prawo być. Oddychaj głęboko, miarowo. Niech każdy wdech przypomina Ci, że jesteś wolna i całkowicie bezpieczna. To właśnie teraz możesz relaksować swoje ciało. Poczuj, jak Twój kark i Twoje plecy wbijają się w podłoże. Robią się coraz bardziej cięższe i cięższe. To jest bardzo przyjemne uczucie. I nawet jeżeli od dawna nie byłaś zrelaksowana, to ten moment, Twój moment, przypomina Ci, kim jesteś. Oddychaj. Oddychaj teraz do swoich bioder. Rozluźniaj swoje biodra. Powoli i miarowo oddychaj. Jesteś wolnością. Jesteś wiecznością bujaną na wietrze. Jesteś wszystkim i niczym. Jesteś piękna, jesteś obfita. Twoje łono jest święte. Twoja sensualność się budzi, a twoja seksualność ma prawo być. Oddychaj głęboko.
Poczuj całym ciałem, że jesteś. Jesteś, masz prawo być, masz prawo czuć, masz prawo oddychać. Oddychaj do swoich bioder. Rozluźniaj je powoli. Uwalniaj napięcie. Wdychaj piękne, złote światło. To Twoje światło tak właśnie świecisz. Twoja kobiecość czeka na Ciebie. Przyjmij ją, masz prawo być. Masz prawo być taka, jaka chcesz. To właśnie teraz przy każdym wdechu i wydechu przypominasz sobie siebie autentyczną, prawdziwą, sensualną, namiętną, krzykliwą i cichą. Jesteś wszystkim i niczym. Jesteś początkiem i końcem. Oddychaj. Połącz się teraz ze swoim łonem. Oddychaj miarowo i głęboko, z pełnym zaangażowaniem do swojego łona. Tak, masz prawo być, masz prawo czuć. Masz prawo czuć przyjemność. Oddychaj głęboko. Wypełniaj się pięknym, uzdrawiającym, swobodnym światłem. Masz prawo błyszczeć. Masz prawo kwitnąć. Oddychaj, a z każdym oddechem Twoja kreacja, Twoja żeńska energia, Twoja seksualność, Twoja sensualność budzi się. Masz prawo być i jesteś w tym całkowicie bezpieczna. Już nie musisz się chować. Już nie musisz udawać. Jesteś i to jest wieczne. Oddychaj głęboko. Oddychając, rozluźnij swoje uda.
Przyglądaj się i doceniaj każdy centymetr Twojego pięknego, idealnego, unikatowego ciała. Powiedz do siebie: kocham Cię. Kocham Cię, witam Cię. Moje ciało to moja święta świątynia. Widzę Cię. Oddychaj. Oddychaj do swoich kolan. Oddychaj do swoich łydek. Jeżeli chcesz, możesz delikatnie dotykać swoje ciało. Poczuj je. Zakochaj się w sobie na nowo. Poczuj dotyk na swojej skórze. Gładź swoje ciało i programuj je na nowe. Głaszcz swoje ciało i mów: kocham Cię, widzę Cię, jesteś piękna. Jesteś dla mnie najważniejsza. Kocham moje ciało i kocham moje wnętrze. Harmonizuję to, co w środku i to, co na zewnątrz. Mam prawo być. Mam prawo być sensualna. Mam prawo być seksualna. Mam prawo kochać siebie bezgranicznie. Jestem. Oddychaj, a z każdym oddechem budzi się Twoja kobiecość, Twoja delikatność i Twoja dzikość. Kochaj każdy centymetr swojego ciała. Kochaj swoje piersi, kochaj swoje dłonie, kochaj swoje Policzki. Ukochaj swoje stopy, które cię noszą i prowadzą. Przypomnij sobie, że jesteś najważniejsza. Przypomnij sobie, że jesteś początkiem i końcem tej historii. Przypomnij sobie, że zawsze wiedziałaś. Przypomnij sobie, że zawsze czułaś. Przypomnij sobie teraz, kim jesteś i wróć do siebie właśnie teraz. Głębokim oddechem. Przypomnij sobie, że za każdym razem, kiedy myślałaś, że jesteś za bardzo, właśnie wtedy wracałaś do swojej autentyczności. Więc wróć do tego i wibruj tym, czym jesteś, a jesteś wszystkim. Jesteś miłością, jesteś początkiem i końcem, jesteś pragnieniem, jesteś ogniem i jesteś wodą, jesteś wiatrem, jesteś ziemią, jesteś wszystkim, czego pragniesz. To właśnie ty możesz teraz dać sobie to, czego najbardziej potrzebujesz. To właśnie teraz możesz siebie zauważyć. Spójrz na siebie, dotknij siebie i powiedz: tak, to ja. Mam prawo być, mam prawo żyć. Jestem, jestem wieczna. Zawsze byłam i zawsze będę. Mam prawo kochać, mam prawo pożądać. Jestem. Oddychaj głęboko. Oddychaj rytmicznie. Wdychaj piękne światło i przypomnij sobie, że to jesteś ty. Masz prawo być, masz prawo żyć. Masz prawo kochać siebie, masz prawo widzieć siebie. Wszystko, czego pragniesz, jest u ciebie.
Jesteś wolna od szukania na zewnątrz. Zapraszam Cię do oddechu. Zapraszam Cię do głębokiego oddechu. Wracasz i jesteś. Czujesz, że żyjesz, jesteś kobietą. Oddychaj głęboko i mów. Tak, to ja. Oto jestem. W swojej autentyczności, bezgraniczności, w wiedzeniu. Hmm. Hmm. Jesteś.